Trudne sprawy zniknęły gdzieś. Niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Dzisiaj odwiedzimy rodzinę Kiełbas, pochodzącą z Biberlandii.
Córka zamienia się w syna, syn w córkę. Nie wiem, co się dzieje. Męża w domu nie ma. Są co chwilę kłótnie. Teraz wchodzimy do syna. Synu, wstawaj!
Mamo, co?
Czemu ty jesteś pomalowany? Co się stało? Czemu tu jest Justin Bieber?
Nie wiem, to nie moja sprawa.
Cały pokój różowy. Justin Bieber! Co się stało?
Pewnie siostra mnie zrobiła.
Idziemy do siostry w tej chwili. Chodź tu. Wstawaj! Coś ty mu zrobiła?
Dajcie mi spać, która jest godzina.
Wypieprzaj! Teraz idziemy robić śniadanie. Śniadanie już jest zrobione.
Trudne sprawy.
Śniadanie. Proszę. Córciu, na śniadanie! W tej chwili! Zara. Jedz. Specjalnie przyszykowałam. Idziesz! W tej chwili!
Zamknij się.
Kurde, idzie i idzie! Idziesz!
Ci w tym przeszkadza?
Proszę jeść śniadanie.
Nie jestem głodna.
Brian, ketchup. Więcej sobie weź.
Nie chcę. Dam ci.
Dzięki.
Mamo, patrz, co ona mi zrobiła.
Coś ty mu zrobiła. Do... Coś ty mu zrobiła do cholery! To jest twój brat!
Zostaw mnie, to boli, to są tylko jaja.
No i co? Spadaj do góry!
Zostaw mnie, spieprzaj!
Czy takie kłopoty są na co dzień?
Tak, bardzo często! Żałuję, że mam taką córkę. Poszła do łazienki. Idziemy ją sprawdzić. Jak pan myśli, gdzie coś może być?
Nie wiem, pod łóżkiem.
Karol, szukaj pod łóżkiem, ja poszukam tutaj, w ubraniach, nie wiem. Chłopskie ubrania, co to jest? Torba, z tą torbą wychodzi co chwilę na dwór. Co to jest? Cygara? Co to ma być? Emilia! Co ty robisz?
Nie twoja sprawa. Co cię to interesuje?
Dobrze, jak jesteś taka, to laptopa ci bierę.
Skąd to masz? To jest moje! To jest twoja wina.
Co ty robisz?
Odwalcie się ode mnie wszyscy.
Dobrze, jak jesteś taka mądra, to nie masz laptopa. Ja ci dam. Ja ci dam. Laptop idzie na hasio. Karol, stało ci się coś?
Nie, mamusiu.
Idź sobie usiądź. Ja idę wyrzucić jej laptopa.
Proszę za mną, jak, jak pani chce. Jest taka mądra, to laptopa nie będzie miała. Tu. Ja jej pokażę. Laptopa. Jej się zachciało, chłopaków. Trzeba do doktora jechać?
Nie, mamy.
Dobra. No to nie, dobry chłopak.
Dlaczego jesteś taka do matki?
Jeszcze pan się pyta, nie widzi pan, jak ona wygląda, jak jest pomalowana jak klaun? Najlepiej wysłałabym ją do operacji stylowa. A syn co, upodobnia się do niej? No nie wiem. Dajcie mi wszyscy spokój. Gdzie jest laptop? Mamo!
Co?
Gdzie jest do cholery laptop?
Nie ma laptopa!
Gdzie jest ten laptop?
Nie ma laptopa!
No daj mi go, oddaj!
Nie trzeba było pyskować!
Gdzie on jest?
W kuble!
Franek! Na podwórku? Tak!
Na podwórku!
Idź po niego.
Nie, sama se idź! Twój laptop, to se idź!
To se pójdę. Będzie mi laptopa wyrzucać. Tu się walnij. Biedny laptop. Ja jej dam. Klaun zasrany.
Coś ty powiedziała, tam zasrany!
To co słyszałaś? Ty.
Idziemy do męża pracy. Czemu ci całymi dniami nie ma w domu?
W pracy jestem?
Twoja córka mi pyskuje!
Co znowu zrobiła?
Zrzuciła syna z schodów.
Ja jej dam, ja jej pokażę zaraz.
Idź w tej chwili do córki.
W pokoju jest?
Tak, w pokoju jest.
Co ty znowu robisz?
Co ja robię? Nic nie robię.
Karola ze schodów zrzuciłaś? Matki nie słuchasz?
Gdybyś był co mi byś wiedział, jak ona się zachowuje i wyjdź mi z, do, z pokoju.
Nie baw się telefonem, jak ze mną rozmawiasz!
Wypadł, ty też!
Karol! Karol! Mówię do ciebie!
O co ci chodzi?
Co ci zrobiła siostra?
Nieważne.
Jak nieważne, mów z ojcem rozmawiaj!
Wy macie mnie wszyscy w dupie i tyle.
Gadam do ciebie!
Odczep się, mam cię gdzieś!
Nie! Odchodź, jak z tobą rozmawiam! Karol!
Córka mnie woła, idziemy na poważną rozmowę.
Chciałaś porozmawiać.
Nie.
Chciałaś porozmawiać ze mną, wołałaś mnie.
No chyba nie.
Operacja stylowa?
No, wiesz co, wolałabym, żebyś się zmieniła jako matka. Bo nie
Dobrze, dzisiaj pójdę na operację stylówę.
Wiesz, taki przykład to by wcale. Nawet patrz, jak twój syn wyglądał dziś rano. Albo ostatnio.
No dobrze, no. To nie moja wina, ja go nie pomalowałam.
Tak dalej, żebym taki przykład. A mi się z tobą nie chce gadać. Chyba ty, tata cię woła.
Gdzie jest mój obiad?
O! Wszystko ja muszę robić.
Na to!
O, już idę.
Z pracy przyszedłem!
Obiad męża. Proszę pana.
Co to ma być?
Obiad!
Sama sobie to jedz!
Kurde!
Co to ma być? Co ja, królik?
Tak, królik jesteś!
A co dzieci jadły na obiad?
Chleb.
I cały dzień siedzisz w domu, obiadu gotować nie umiesz?
Nie, nie umiem!
To sobie takie coś sama jedz! Wyjdź stąd! Idź!
Ja idę na górę.
Nie chcę cię tu widzieć! Nie mieszkasz tutaj. Dobrze zrobił ojciec, że wyrzucił matkę z domu?
Z jednej strony nie, ale z drugiej może przemyślisz swoje decyzje i wygląd? No bo nie wiem, no czekamy, aż wróci. Chyba mam nadzieję, że poszła do operacji stylówy. Czekam na nią, ale nie widzę jej. O Boże!
Cześć.
Mamo, ale fajnie wyglądasz!
Cześć, synu.
Ta operacja stylowa cię zmieniła.
Cześć, synu.
Ale mamusia ładna teraz.
Idę po tatę!
Jak ty pięknie wyglądasz!
No chodź tutaj.
Wreszcie naturalna!
Mama się nareszcie odmieniła, teraz ją no będę szanował bardziej i w ogóle.
Moja żona wreszcie wygląda jak człowiek. Teraz idzie z nią gdzieś wyjść. Jeszcze jak zmieni swoje zachowanie, to ogólnie będzie bardzo dobrze.
Bardzo się cieszę, że się odmieniłam. Dziękuję ci, Pot. Moja rodzina mnie ceni.
Co sądzisz o nowym wyglądzie matki?
Uważam, że jest fajny. Nareszcie się zmieniła. Nie robi siary.
Trudne sprawy.